Siemanko widzowie, dzisiaj sobie gramy w fifkę. Tylko muszę sobie jeszcze tutaj przygotować, więc bardzo was zapraszam do oglądania. Już nie przedłużam, więc zapraszam do oglądania. Dobra. Dobra, to tutaj chyba na początek. Nie wiem, czy mi pad będzie działał, bo ostatnio coś mi świruje. To sobie zobaczę, czy mi już się ogarnął. Tu naucz się grać. Dobra, a tu rzuty wolne. A, no i oczywiście nie działa. Klikam A. A. Piszę kliknij, aby rozpocząć. Kliknij L. No L, no. Nie no, masakra z tym grą po prostu meczu, bo jakoś meczu nie działa. Czy tu jest poradnik na Rainbow? Siatka w wybranym kierunku, wyraźne coś tam, podbicie piłki w górę. Robi dobra. Zbód z pierwszej piłki z obrotem. A takie sześciogwiazdkowe, takie, kurde, nie wiem, co zrobić. Podbicie klatki piłką, robimy LT plus. Czekajcie, LT plus. Dobra. Zmiany dookoła się. Trzymaj LT plus. LT plus E. Dobra, jak to było? Dwa razy w dół. LT, dobra. Muszę coś sobie zobaczyć. Mecz treningowy. Dobrze chyba widać. Trochę wyżej. Dobra. Mecz treningowy. Nie. Czekajcie chwilę, bo coś znowu spieprzyło. Czekajcie. Powinno działać. Znowu mecz treningowy. O, dobra, teraz. Nie no, ja nie gramy tego. Zagramy normalny mecz, bo normalny mecz już powinien działać. Dobra, tak nie będziemy się pochwalać. Normalny meczyk. Coś mi tam nie działa. No. Pyk. Może tutaj inaczej usiąść, dobra. Szybki meczyk.
Ja sobie wezmę Barca. Bardzo dobra. Klawiatury nie mam podłączonej. Nie no, czekajcie, ja coś zaraz walnę. Robimy tak, ja po prostu idę na drugą stronę. Blocking, gotowość. Dobra, i tak gramy. A tutaj będę FC Barcelona, może zagramy Clasico? Nie. Może gramy z półgwiazdką, zobaczymy, co sobie poradzę. Ostatnio oczywiście prawie przegrałam. Więc tobie. Trochę niżej tutaj. Dobra. Rozpocznij jeszcze ekran laptopa wyżej. Dobra. Szkoda tylko, że nic nie widzę. Czemu głosu nie ma? Nie wiem. Dobra. Jak zwykle oni... O, no mecz już działa oczywiście. Tylko potrzebuję piłkę, żeby zrobić mój trik genialny. Nawet nie wiem co. Genialny trik to nawet nie wiem co. Tak na początku tej gola strzy... Co? Czy on to broni? Nie, no to było łatwe. Nie o to chodzi. Dobra. X. Pyk, poszło. Główka. Ej, no podanie od swojego. Halo, karny. Ale. Szukając nie będę tym makaronem pofalurować, już bez przesady. Hop. Kurde. No dawaj. Pyk, pyk, pyk. Dobra. Jaki penia. No nie działa. Co, barbar, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam. Pół. Czekajcie chwilę, bo jak tak nic nie leci, to trochę nudno. Sobie tylko coś włączę. A, możemy grać.
Lewandowski. Dobrze, teraz Barcelona, do bramki niedaleko.
Kurde.
No, gdyby to doszło, to kto wie. Sporo miejsca w skrzydle. Może się
To wszystko się nie nagrywało. Czekajcie chwilę. Gramy bez muzyczki, jutro nie to. Kurde, nie to. Jutro mnie to wkurza. Odcinek nie będzie zbyt długo trwał, bo zaraz muszę jechać. A.
Ale przynajmniej będzie. Dobra.
Dobrze odczytali zamiar rywali. Mogą znów budować teraz akcję.
Pyk do Jamala. Oj, Jamal.
Yamal.
Dobra. Jamal, Jamal. Jamal. Jamil, Jamal.
Yamal. Indywidualnie.
Tak. Jamil, Jamal.
Idzie do środka. Nieźle to wykombinował.
O ty bałwanie.
Wybił piłkę. Nie ma niebezpieczeństwa.
Zepsułeś gola. Szkoda.
Może teraz się wbić w tę przestrzeń na skrzydle.
Dup.
Uwaga, posyła piłkę w pole karne. Jest komu zagrać. Strata. Muszą bardziej szanować piłkę. Mają teraz okazję, by szybko wyprowadzić atak.
Dobre! Dobre!
To musi być bramka. Gol! Gol!
Nie, ale pominęłam.
Razy gol! Bo to jego trzecie trafienie.
Hat-trick. Ale jutro chyba też wleci odcinek po prostu takiego zagrania piłki, nie będzie na boisku, po prostu tak o jak sobie jakieś tam podbijam, jakieś tam, nie wiem, coś tam walę, nie wiem, strzelam.
Bardzo dobra interwencja. Nic z tej akcji. Aut dla drużyny przeciwnej.
Nie wiem, to nie będzie na boisku, bo tam nie ma boiska, gdzie teraz Adela.
Naprawdę dobry odbiór, blisko własnej bramki.
No jest ale boisko do koszykówki.
Rywale naciskają. Czy poda piłkę do jednego z kolegów?
Nie poda.
Mają piłkę, mogą skutecznie skontrować rywala.
Idź tam do pola karnego, bo zaraz mi coś wali. Dobra, Jamil.
Co wyjdzie z dośrodkowania? Lamine Yamal, okazja!
Kurde.
Skutecznie broni jak trzeba.
Szybko! Lewy! No!
Się powinno stopować ataki rywala.
Kurde, prawie. Gram z półgwiazdkowym klubem S. <laughs>
Przestrzeń na skrzydle, może to wykorzystać.
Mama, nie mama.
Wrzuca teraz w szesnastkę. Poprzeczka, ale to nie koniec.
Uuu, Sigma.
Piłka w grze. Obrońca teraz dobrze zneutralizował zagrożenie.
Na szczęście, bo tak to było, później był go. Nie mama, ho, hej, ho, mama.
Dobra sytuacja, można ruszać z kontrą.
<gasps> Coś ty zrobił, Lamine. Chyba już jesteś emerytem.
Czy trafi do siatki? Proszę Państwa, kolejna bramka!
A.
Odjeżdżają na 4 gole. To się nazywa deklasacja.
Dało mi się zrobić cieszynkę spokoju.
Spójrzmy jeszcze raz na tą indywidualną akcję zakończoną golem. Naprawdę piękny rajd. Ręce same się składają do oklasków, a głowa od razu podpowiada, że choć solą futbolu jest gra zespołowa, to takie indywidualne popisy to piłkarski miód.
To było szczuba? Tu trochę.
W tym momencie trzeba powiedzieć, że widzimy koncert jednego zespołu, przynajmniej w pierwszej połowie. No zresztą wynik mówi sam za siebie. Ma sporo miejsca w bocznej strefie boiska. Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry.
I koniec. Znaczy no koniec, no.
Zespoły kierują się do szatni.
Pierwsza połowa. Gramy do końca meczu i to już dzisiaj już nie będzie raczej odcinku. No chyba, że coś tam jeszcze zrobię, jak już tam dojadę, gdzie jadę, ale... Dobra. Sobie włożę szczenę i dobra. Gramy. Hop. Hop,
Zaczęli drugą połowę, a my za chwilę przekonamy się, czy Barcelona zdoła jeszcze utrzymać, a może podkręcić to tempo.
A zdoła.
Strzela teraz!
Oj.
Teraz postraszył swoich rywali tym młotkiem w nodze.
No, trochę by było okienko, no. A ten, co się tu skoczył jakoś po chińsku w ogóle. Nie, mama, mama, mama.
Shields. Mocne, czyste wejście. Robert Lewandowski.
O! Dobra, leć, Jamil. Wysuń się! Ja walę.
Yamal.
Mózg. No!
No i po ataku zagrożenie minęło.
Sam minąłeś.
Shields. Piłka opuściła plac gry.
No powiedzcie mi, czy też to was tak wkurza, że załóżmy była jakaś akcja i ten komentator mówi, że po akcji to was to wkurza?
Out. Sztab najwyraźniej uznał, że drużynie potrzeba nowej energii z ławki.
Bo mnie bardzo. Nie wiem dlaczego. A jeszcze i świetnie.
Jest przy piłce.
Wszystko przeciwko mnie.
Może rozprowadzić tę akcję.
Kurde. Jakby się okazało, że to wszystko mi się...
Obrywa piłkę w pole karne. Gol!
Ale gówno.
Gol! Ale strzał!
Ale strzał.
Piłkarska poezja! Mamy trafienie z woleja, proszę Państwa!
Piłkarska poezja. Ty sobie popatrz na Lamine Yamala, który strzelił.
Co za bomba! Nie do obrony!
Zobaczmy, bo ja akurat wtedy się nie skupiałam. Tylko w ścianę patrzyłam, nie wiem dlaczego. No z woleja. Mój gol de Jonga był ładniejszy. Później wam go pokażę. Znaczy no, wrzucę osobny film, ale... Dobra, walić to był brzydki gol. Ja miałam ładniejszy de Jonga. I to też z woleja, nie to co ty.
Aktualny wynik to 4-1.
Uha, uha, u. Lamine Yamal, co on nawija? Patrz, co on nawija, co on nawija, co on nawija, bo ja trochę nie wiem. Pyk, pyk, tutaj porobię. Pierwszego, drugiego, jednego, drugiego, trzeciego, czwartego.
No, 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 ale trik.
No.
Pewnie w obronie.
Samku, a jesteś triki w obronie. Już to trochę, naprawdę mnie to wkurza, jak on takie bezsensowne rzeczy mówi.
Znowu skrzydło z piłką przed sobą ma sporo wolnej przestrzeni.
Łukaszu, jadź, biegnij. Jest.
Brawo! Fenomenalna interwencja.
Co to Pedri? Chyba Pedri.
Udane wejście, ale będzie rzut rożny.
Super. Nic mnie to nie obchodzi. To idzie na blisko obrony.
Z rożnego w okolice 11.
Łap! Dobra. Szczena. Szczena!
Czy strzeli? Aj, blisko!
A,
Nad poprzeczką jednak przechodzi piłka.
wybijam to, gdzie pieprz rośnie. Mówiłam.
Pozostało jeszcze 30 minut do końcowego gwizdka.
Tymczasem mój trener. Nie wybijaj. Rozegraj to na krótko.
O, ładnie teraz minął w biegu obrońcę.
Tymczasem ja w fifie.
I centra.
A gdzie? To do mnie czy do niego?
Mogło być groźnie, ale udało się wybić. Nie ma to jak uprzykrzyć życie rywalowi odbiorem blisko bramki.
Sędzia! Ja walę, sędzia chyba ślepy.
Będzie strzał, uwaga! Umówmy się, nie było tutaj żadnego zagrożenia.
Bo nic tu nie dał. Teraz poleci dosłownie do drugiej. Aha, szczena, brawo. Jeszcze chłopcu nie trafił.
To stopa. Czy to będzie kosztowny błąd?
Nie. No wślizga miałeś. Kto to zaraz leci? Lewy!
Robert Lewandowski rusza do przodu, obrońcy muszą uważać. Lewandowski będzie groźnie! Nie do wiary!
O czemu? Przez przypadek pominęłam.
Kolejny gol! Prowadzą już różnicą 4 bramek.
Lewy może bije dzisiaj dwa hat-tricki. Robert, co ty robisz?
Zobaczmy, co z tego będzie. Uwaga! Świetnie się teraz rzucił i to wyjął.
Chyba chciał różnego co zrobić. Dobra, dawać, nie mam dużo czasu.
Daleko dogrywa w pole karne. Wybija tę piłkę.
A jak tam u was było? Mi już jest godzina 20:30.
Świetnie poradził sobie z tym strzałem.
A ja tu nagrywam S.
Do końca meczu pozostało jeszcze 20 minut.
No, co ty odwalasz? Ogólnie ja chciałam sobie zamówić mikrofon, ale mi się nie chciało tyle aż wydawać. No, całą paczkę już wyszło już 200, więc... No nie cała 200, ale gdyby był mikrofon, to by wyszło 200 nawet powyżej 200.
Może coś być z tego podania.
Nie chciało mi się tyle wydawać.
Barca rozpocznie z autu.
O ty kaszujadzie.
Tak jest, a więc sędzia pokazuje żółtą kartkę za wcześniejszą interwencję.
Sędzia chyba ślepy, bo żółtą tu dał.
Przewinienie jednak nie wyszłoby na sucho.
Panie, co pan ślepy nie.
Tak robią najlepsi sędziowie. Widzą wszystko i po zastosowaniu korzyści wracają do popełnionego faulu.
No, już to widzę. Jak oni nas falowali, to już nic nie było.
Co się odwlecze, to nie
A, zatkaj.
Ważna teraz akcja Lamina Yamala.
Lamine Yamal. Nawet nie widzę go, ja nawet go nie widzę, co on tam odwala.
Dobra teraz interwencja.
Możesz się kiedyś zamknąć? Proszę cię. Ogólnie to ja tego nie mam na głowie, bo mi nie przyszło na głowę, tylko na klatkę piersiową.
Profesor się teraz nerwowości w środku pola.
A tak to miałam to na głowie, więc lepiej by wam to wszystko nawalić.
To jest to ten zupełnie mógł zobaczyć czerwoną kartkę zaraz.
No. Nie, znowu Pedri, to jest niedobra Pau Cubarsí. Chyba czerwono. Nie, nie.
Wszystko szło dobrze, aż do tej czerwonej kartki.
Czekajcie, zrobię to samo. Sędzia. Czekaj, nie! Nie do lewego. Muszę tutaj, tak. Graj. I do sędzi.
Sędzia sięgnęła po najwyższy wymiar kary, ale taka przewaga pozwoli już chyba na spokojnie dowieść zwycięstwo do końca.
Do sędzi, tu. Do sędzi. O, tutaj sędzia. Tu. Czerwono znaczy się. I po Pau Cubarsim. O, nawet nie patrzyłam się na ekran i przez to poleciała kartka.
Teraz może być groźnie.
Czy piłkę mieli. Blokuj!
I teraz bramkarz na dużym luzie.
Dobra, szczena. No ja się szczena to wyjął. Mógł się doczekać, aż mój kuzyn przyjedzie, wtedy będziemy naparzać w piłę.
Lewandowski. Z piłką Pedri.
Więc będzie Pedri Rodri, Pedri Rodri.
I teraz Pedri.
Patrz co on nawija, patrz co on nawija.
Lamine Yamal. Łatwo teraz odjeżdża obrońcy. No zdrowo to teraz przerzucił na bramką.
Oj, oj, oj.
Gdyby to był mecz futbolu amerykańskiego, to dostałby za to punkty, dopóki gra w piłkę nożną, niech lepiej mierzy pod poprzeczkę.
<laughs>
Dobra ta interwencja.
Ej, w piłkę. Delfin nurkował, jak ja tu mam strasznie. Nie, sorry za moje piękne utwory, ale ja bardzo dodaję różne swoje teksty do takich znanych piosenek, więc czekajcie chwilę. No dobra, już nic. Zaraz mi tu matka, znaczy nie, przepraszam bardzo za to.
Teraz decyduje się na akcję środkiem.
Mama zaraz mnie wbija do pokoju zrobi. Czekaj chwilę. Dobra. Chcę jeszcze jeden gol strzelić.
Z piłką Robert Lewandowski.
Kurde!
Tak się powinno stopować ataki rywala. Mogą teraz wyprowadzić kontratak.
Cicho już.
Zobaczmy, czy mają jeszcze jakieś siły. Wychodzi na pozycję. Groźnie było. Dobra interwencja.
Muszę wybić, bo ja chcę szybko jeszcze jakiegoś gola strzelić. I koniec.
Sędzia gwizdże po raz ostatni.
Dobra, pa, pa.
Barcelona wygra.